No.
W przypadku, gdy deska nam się tutaj świeci na czerwono, ewentualnie gdy zauważymy, że nierównomiernie lub nieprawidłowo działa, należy ją skalibrować. Zaczniemy tutaj od wyłączenia deski. Teraz należy ją ustawić w jednym, w jednej płaszczyźnie, aby lewa i prawa strona była tutaj równo, równo ustawiona ze sobą. Ważne też, żeby deska była na płaskim i równym podłożu. Następująco, aby skalibrować deskę, należy wcisnąć przycisk od włączania i przycisnąć go przez kilka sekund. Deska zacznie, zacznie wydawać krótkie, krótkie takie piski i przednie światła będą świeciły. Należy przytrzymać przycisk przez około pięć sześć sekund lub gdy usłyszymy do około siedmiu ośmiu dźwięków. Po tym czasie należy przycisk puścić i wyłączyć deskę. Po tym, po ponownym uruchomieniu deski będzie ona już skalibrowana, będzie prawidłowo działać. No i teraz pokażę właśnie, jak to się robi.
Bluetooth mode. The Bluetooth device is ready to pair.
Deska została skalibrowana i będzie teraz prawidłowo działać po ponownym uruchomieniu.